Wojna w Sarajewie wygląda dzisiaj inaczej. Natomiast wojna pod Rokitną czy pod wąwozie Somosierry, gdzie 125 polskich szwoleżerów roznosi 13 tysięcy Hiszpanów praktycznie, no to wtedy jest to piękne. To jest wtedy, to jest to, co już odeszło.
No, wybuchła wojna, wszystko proczorknuto, przekreślone, bo tak po polsku mówię. No, dalej już przyszli Sowieci, ja postąpiłem w peduczyliście, to szkoła na nauczycieli, bo pouczyłem się rok i znów wojna. I znów wojna. To ta wojna też przekreśliła wszystko.
A jeszcze chcę stworzyć jeszcze lepsze, żeby właśnie, tak jak mój synek dorośnie, żebym mógł mu opowiedzieć nie tylko historię tysiącletnią kraju, ale opowiedzieć mu z taką samą swadą, żeby ciekawie słuchał nawet swoje dzieje.
Tylko.